Subka kliknij, obserwuj też. Z Kapibartkiem bawisz się. TikTok gra, YouTube trwa.
Na śnieżnej górce hop, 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 bałwanki tańczą plop, plop, plop. KapiBartek patrzy, wow, ale show! Mroźne iskierki migają w koło. Tańczmy razem, raz i dwa, z bałwankami hop, sasa. Kręć się, wiruj cały świat, mroźny taniec zimą wpadł. Śnieżne czapki, węgiel, klik, nosy zmartwi, pik, pik, pik. Bałwan mruga, hej, chodź tu! Zaczyna kroków śnieżny rzut. Tańczmy razem, raz i dwa, z bałwankami hop, sasa. Kręć się, wiruj cały świat, mroźny taniec zimą wpadł. Lód się błyszczy, blink, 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 wisiorek śpiewa, ring, ring, ring. A KapiBartek śmieje się, tak zimową taniec chce. Tańczmy razem, raz i dwa, z bałwankami hop, sasa. Kręć się, wiruj cały świat. Zimny taniec super brzmi, KapiBartek tańczy z nim. Let's